Halo? No witam. Siedzi mi piosenka w głowie po ostatnim vlogu z gotowania. Now that you're gone, just wanna be with you. Enrique Iglesias siedzi mi po prostu w, w głowie od rana. To już nie jest rano, ja już jestem po kawie, już jestem po, oczywiście muszę teraz jeść, że tak powiem, makaron. Tu może was postawię w moje miejsce ulubione. Makaron, ten taki, co usmażyłem właśnie w poprzednim vlogu. I co? I dzisiaj nagrywam vloga. Nawet sobie nie wyobrażacie, ile mam energii, ponieważ słońce świeci. Nie wiem co prawda, jak długo będzie świecić słońce, ale świeci, y, świeci, więc mam ochotę dzisiaj wyjść i y, wyjdę sobie do galerii. Teraz tak, nie wiem w ogóle, y, po pierwsze, która godzina. Dobra, już wiem, godzina nie, nie za wczesna. Galeria już jest otwarta, także mogę iść do galerii, ale się zastanawiam właśnie nad... Y, bo prysznic na pewno muszę wziąć, bo jeszcze nie brałem, jadłem makaron. A, paczka, paczka, czekam na paczkę. Paczkę czekam, przyjdzie paczka, właściwie dwie paczki mają przyjść z rzeczami do filmu, ponieważ mam pewien pomysł, nie wiem, czy wam się spodoba, więc jak przyjdą paczki, to razem otworzymy, jeżeli nie przyjdą, no to nie otworzymy, ale zostawię je na kolejnego vloga, jeżeli dziś nie przyjdą te paczki, żeby, żebyście zobaczyli, co tam w tych paczkach się znajduje. A mikrofon włączony, trzymam go, to teoretycznie mogę do włosów na klacie przyczepić. No ale może nie będę aż taki obrzydliwy i na razie go trzymam, bo nie mam koszulki, bo właśnie idę pod prysznic. A czemu ja w ogóle idę do galerii handlowej? To ja może wam powiem, jak już będę po prysznicu i ubrany. No ale, bo, bo łączę się z wami ogólnie, bo się zastanawiam, tak, pryszczol nadal jest, mój pieprzyk taki a la Gosia Andrzejczuk, nadal widnieje, mi on nie przeszkadza, no ale to w ogóle jest takie wystające. Może jakieś zakażenie się wdało, wiecie co, nie wiem, ale no bardzo było uciskane to miejsce. No i nie wiem, no nie schodzi na razie, także mam nadzieję, że w końcu zejdzie. Na początku w ogóle przez chyba dwie, dwa, dwie noce, w dzień też, przez dwa dni sobie smarowałem pastą do zębów, żeby to wysuszyć, bo to był taki stan, wiecie, niezbyt fajny. Teraz niby wyschł. No dziwnie wygląda ten pieprzyk. No i <coughs> No i się zastanawiam, co zrobić, bo właśnie nie wiem, czy brodę ogolić, czy tylko znowu w, w kontur zrobić. Kontur jest taki, no nawet w sumie zrobiony. Ta broda się tak dziwnie układa, bo ja tak podpieram się często ręką. I nie wiem, czy brodę ogo- czy w głowę ogolić już, czy jeszcze mogę, sekundę, patrzę, patrzę zawsze, czy przy uszach tu. No, a teraz idę się po prostu umyć. Halo, witam Was spod prysznica. Jednak golę łeb, ale nie na zero, tylko na trzy milimetry ogolę se łeb, bo jednak trochę chyba są za długie, już ja nie wiem, ile to ma milimetrów. No i ale wydaje mi się, że włosy mają już tak z sześć, także przydałoby się ogolić i coś zrobię z brodą. Jeszcze nie wiem, co wykonam, jaki zabieg, czy konturowanie, czy co, ale coś zrobię.
Halo, ja już po prysznicu, głowa ogolona. Powiem wam, że faktycznie dobrze, że nastąpiło ogolenie, ponieważ no były długie włosy, tylko jak tak rosną powoli, to ja nie widziałem tego efektu, ale po prostu, no może przesadzam, ale chodzi o to, że było bardzo dużo włosów pod prysznicem. Broda też ogolona, przystrzyżona, wykonturowana, kontur. I tutaj zrobiłem krócej, a tu trochę dłużej, tak stopniowo, ale chyba nie widać w ogóle efektu. To znaczy ja na pewno nie widzę, bo ja nie mam okularów, ale wydaje mi się, że nie widać efektu, że tu jest dłuższa, a tu krótsza. Chociaż może jak okulary założę, to będę widzieć. Na razie nic nie widzę. Przystrzyżenie, ogolenie, a teraz zębów mycie. Potem wyjście. Jeszcze nie pada, ale już się troszkę niestety chmurzy. Jak byłem pod prysznicem, to dzwonił, yy, ale już widzę, że przyszło, dotarło, doszło. Yy, paczka. Także jedna paczka doszła, druga chyba dzisiaj nie dojdzie, ale pokażę przynajmniej to, co mam dzisiaj. Czyszczę okular, zaraz wychodzę, bo już jest późna pora, powiem wam, to golenie mi tutaj dużo czasu zajęło. Muszę się zbierać. Paczka czeka, mam nadzieję, że poczeka, że nie zniknie. Jak będę wracać, to sobie ją odbiorę. Założę sobie amulet y, ochronny przeciwko natrętnym sprzedawcom. Mam nadzieję, że tam nie będą zagadywać. Ja w ogóle idę do galerii, niestety, po coś. W ogóle nie lubię po to chodzić, w sensie ja lubię zamawiać, mam na myśli ubrania, kategoria ubrania. Wolę jak najbardziej zamawiać. Natomiast no ciężko mi to zamówić, ubrania bym zamówił, ale buty, idę po to, po klapki. Te klapki dostałem na, na urodziny czy na wyjazd, na coś je dostałem w prezencie i zobaczcie, niestety nadgryzione, nadszarpnięte wręcz zębem czasu i niestety się niszczą. One są rozmiar czterdzieści sześć, troszkę za małe, więc ja mam ogólnie czterdzieści siedem. Ale jak nie będzie tutaj rozmiaru, mam nadzieję w ogóle, bo jak patrzę przez internet, to tylko na stronie Decathlon były klapki rozmiar czterdzieści sześć. Na innych sklepach albo w ogóle nie było butów, albo były buty męskie max rozmiar czterdzieści pięć. Dla mnie już czterdzieści sześć jest mały, czterdzieści pięć to będzie... No ale zobaczcie, o tutaj na przykład, tu jest dziura, o, widać dziurę, pęknięcie. One też pękają tutaj przy łączeniu. No i ogólnie są głupie, w sensie głupie, no one są ogólnie bardzo wygodne i super, ale tutaj jest dużo piasku i pyłu. Ja też na plażę oczywiście chodzę, więc tutaj wchodzi piasek, tutaj są takie szparki oddychające, szparki sekretarki i one, tam wchodzi piasek i jak się chodzi, jak się naciska na tą, jakby to taka poduszka, to ten <laughs> piasek wyskakuje z, z tej warstwy. One się tu nie sprawdzają, szkoda, bo są mega, bardzo je lubię, naprawdę. Ja ogólnie nie chodziłem nigdy w klapkach, ale te klapki super. Nie wiem, czy coś podobnego zakupię, czy bardziej takie gumowo-plastikowe, żeby tam nic się nie, nie, nie dostarczało, żeby były też bardziej wodoodporne, no bo te nie są i niestety przez deszcz one też troszkę się deformują. Nie lubię chodzić po takie rzeczy, nie lubię, jak mi się zaczepia w ogóle w sklepach, nie lubię bardzo. No ale trudno, muszę iść, bo przez internet nie zamówię. Tylko mówię, na Decathlonie były klapki, rozmiar czterdzieści sześć, dosyć tanie, także też nie wiem, czy one by były fajne.
No i takie plastikowo-gumowe, takie oni tutaj noszą, zauważyłem, że oni raczej nie noszą takich, takie noszą tutaj, że tak powiem, basic, podstawowe takie. Mam pieniądze, kiedy tylko chcę, mam papiery i monety, ale czy ja to wiem, że ja mam raz, dwa, trzy, dobra, mam kilka tysięcy, czyli tam kilkaset złotych, to powinno wystarczyć na klapki. Potem tą paczkę odbiorę. Dzisiaj w ogóle nie padało ani razu, <laughs> mam nadzieję, że nie zacznie padać, jak wyjdę. Temperatura nie jest aż taka dobra, ponieważ trzydzieści dwa stopnie, odczuwalna trzydzieści siedem, ale mam tutaj temperaturę Tczewa, pięć stopni, odczuwalna dwa. Także chyba z dwojga złego wolę trzydzieści dwa niż dwa. Ja w ogóle czapkę już zakładam, a jeszcze spodnie nie mam założonych, bo na gaciach tu nagrywam. Spodnie założę. Zakładam dzisiaj te buty, pantofle i skarpetki, ponieważ będę mierzyć klapy, no to wolę jednak mieć skarpety. Pokażę Wam, jak wygląda sytuacja pogodowa. Tak się prezentuje. Tam widać niebiosa zamlecznione. Góra taka lekko we mgle i nie wiem, czy to jest mgła spowodowana wilgocią, czy może tam są jakieś delikatne opady. Nie mam pojęcia. Chyba nie założę okularów. Czapka z daszkiem mnie uchroni przed słońcem. Słuchawkę w ucho wsadzę. To będzie mi się lepiej szło. I piosenka będzie lecieć pewnie Enrique Iglesias. Dobrze, to idę. Trzymajcie kciuki, że znajdę. Tak się trzyma kciuki, czy tak? Tak, albo tak. To są chyba dwie metody. Jakieś takie wygięte palce. Trzymajcie kciuki i ja trzymam, że będzie rozmiar klapków czterdzieści, najlepiej było czterdzieści siedem, ale w to wątpię. Niestety jest sauna, także ja już płynę. <laughs> Jeszcze nie wyszedłem z bloku, bo jestem w windzie. Halo, przesadzam z tą sauną. Na dworze jest całkiem przyjemnie, samochody jadą bardzo głośno. Całkiem przyjemnie, nie jest aż tak gorąco i wilgotno, jak myślałem. Także naprawdę pogoda się zmienia na plus. No już jest połowa października, no to najwyższa pora. W listopadzie ma się zacząć takie bardzo fajne już lato, nie takie mokre i upalne, także czekam. Zobaczcie, papuga. Jestem w galerii, idę najpierw do H M u. A to jest jeszcze Uniqlo, ale w Uniqlo to są chyba tylko ubrania. Nie wiem, potem zobaczę. Idę najpierw do H M u, bo tam jest największa szansa, że będzie mój rozmiar czterdzieści sześć lub czterdzieści siedem. A jeśli ciekawi Was coś w H M ie, no to wszystko to, co u nas, nawet długie spodnie i kurtki, ale nie ma żadnych butów niestety. W H M ie są tylko takie buty, ale w ogóle wszystkie małe. Największe z tego co widzę czterdzieści trzy. Jestem w Uniqlo i tu są ceny kosmiczne, ale nie ma niestety y, żadnych butów, chociaż manekiny oczywiście mają buty, jak widzicie.
Ale kupić butów nie można, ale za to kurtki puchowe można. Te klapki są popularne, tu jakiś sklep znalazłem, ale maksymalny rozmiar czterdzieści trzy niestety. Ale nawet fajne. Jestem w jakimś sklepie z klapami. Ciekawe, czy będzie rozmiar. Kroksy lubię bardzo. No chyba będę musiał zamówić, bo niestety maksymalny rozmiar czterdzieści trzy, a ja mam czterdzieści sześć. No najlepiej było czterdzieści siedem, ale już na to nie liczę. Teraz jestem w ogóle w strefie gastronomicznej, ale nie chcę nic jeść, bo jadłem makaron. Jestem w supermarkecie, kupię coś do jedzenia na pocieszenie, ponieważ klapków nie ma. Wracam z galerii, zrobię wam haul zakupowy mini, bo kupiłem dużo rzeczy, wszystko oczywiście oprócz klapków. Jest gorąco, ale przyjemnie. Ja wchodzę do mieszkania, a tu po prostu kostnica. Ja podczas mycia trochę bardziej odkręcam klimę, bo tutaj jak biorę prysznic, nawet zimny, to poprzez podniesienie wilgotności robi się w mieszkaniu ciepło, więc ja zawsze trochę bardziej niższą temperaturę w klimie ustawiam. No i wchodzę z dworu, a tu kostnica, bo zapomniałem wyłączyć klimy, jak mnie nie było, także prąd leciał. Szybki haul z siaty, ponieważ nie kupiłem klapków, <laughs> bo klapków oczywiście nie było w moim rozmiarze. Największy rozmiar, jaki się udało mi znaleźć, to czterdzieści cztery łamane na czterdzieści pięć, bo tutaj są te, chyba rozmiarówka to jest albo amerykańska, albo brytyjska. Były oczywiście klapy w moim rozmiarze czterdzieści sześć, ale one kosztowały ponad dwieście złotych. To ja nawet takich klapów w Polsce nie kupuję, także nie wyobrażam sobie takich klapów kupić. Więc chyba zamówię przez internet te, które udało mi się znaleźć. No i tyle, mam nadzieję, że będą dobre. Co kupiłem? Kupiłem różne dobre rzeczy. Mieszanka zdrowości i niezdrowości. Tak na mnie, ja nie lubię dlatego chodzić do tych big klamotów, big C, C jak cyce. Nie lubię tam chodzić, ponieważ tam jest właśnie, jak się wychodzi, jest taka cukiernia. I niestety y, znalazłem coś takiego. Mam brudne ręce, ale rydzyk fizyk. Także smakuję brudną ręką, bo jestem ciekawy tego kremu. Kupiłem dwie, ponieważ nie było drogie. Za dwie chyba pięć pięćdziesiąt, to, to jak na taki wypiek to tanio. Także boję się, czy to będzie w ogóle dobre. Posmakuję. Ciekawe, co to jest za krem. Kurczę, dobre. O Boże, jakie pyszne. Mm. Pierwszy raz to widziałem i pierwszy raz kupiłem, bo ja ogólnie lubię takie rurki wypełnione kremem. Mm, brudne palce, pyszne zarazki, mm, smakota. Jestem w szoku. Wiadomo, że to nie jest taka bita śmietana, którą ja kojarzę z Polski, ale ten krem naprawdę dobry. Myślę, że on jest na bazie śmietany. Na pewno jakieś tam, wiecie, utwardzacze chemiczne, różne dodatki są dodane. I to ciasto z cukrem, słodkie, kawkę zaraz se zrobię. Mleko kupiłem. Jedna rura, niecałe trzy złote. Moim zdaniem korzystna cena. Mleko zakupiłem właśnie do kawki. Zaraz wejdzie po prostu kawka na zimno i do tego dwie rury. Kupiłem, bo rury przy wyjściu były już właściwie jak się skasowało, to potem jeszcze jest taka cukiernia, się przez nią przechodzi niestety, właściwie wychodzi. No i niestety nie wiedziałem, że będą takie pyszne rury, a chciałem coś do kawki. No i niestety spojrzał na mnie Sernik, sernik Original Baked Cheesecake, taki sernik taki typowo nowojorski. Chyba z kilka miesięcy temu, na początku pobytu w Tajlandii, udało mi się kupić coś takiego, ale nie wiem, czy to była ta sama firma i czy to był taki duży, bo ten jest taki, taka porcja duża. Tu osiem porcji właściwie niby jest, no dla mnie to nie będzie osiem, podzielę go pewnie na cztery. Taki po prostu cheesecake. Ja podobny jadłem, także myślę, że on będzie pyszny. On jest mrożony, ale ja już go nie chowam do zamrażarki, tylko do lodówki, żeby się rozmroził. Cały cheesecake ma tysiąc siedemset kalorii i pół kilograma. Teraz rzeczy takie bardziej zdrowe, chociaż jeszcze nie, jeszcze jedna rzecz taka mniej zdrowa. Kupiłem sobie czekoladę Hershey's, tym razem ta amerykańska, ponieważ była w promocji, ale ja wolę tą chyba brytyjską Cadbury. Cadbury chyba się nazywa. Wolę tamtą, taka fioletowa. Nie lubię tej amerykańskiej. Tu nie jest napisane niby, że Malezja. Creamy Milk Chocolate, czyli że kremowo-mleczna jakaś, nie wiem. No i teraz już bardziej takie zdrowaśki. Zdrowaś Mario arbuza pełna. Pestki nie z tobą, ponieważ pestki są bez pestek. Zobaczcie, szok. To jest arbuz, czy wy widzicie? Ja lubię kupować te e, połówki w plastiku, połóweczki tak zwane, ponieważ przynajmniej widzę, co jest w środku. No i widzę, że ten jest piękny, czerwony kolor, bez pestek. Nawet pachnie przez folię, Chryste. On kosztuje, już Wam mówię, pięć złotych, troszkę ponad pięć złotych za ten cały pół arbuza, właściwie nie cały, tylko pół arbuza. Uważam, że cena bardzo korzystna. Papaja, papaja u mnie bardzo... Halo, halo. Już jesteś? Ogarno, ogarnąłeś? Dobrze, ogarnął chyba. Papaja u mnie bardzo dobrze wchodzi, połóweczka, ponieważ też widzę, jaki ma przekrój. W przekroju bardzo piękna, ponętna. Ona kosztowała też troszkę ponad pięć złotych, trosz, czterdzieści dziewięć, a, a watermelon czterdzieści osiem, czyli w sumie ta sama cena za połówkę papai i arbuza. Jaki wielki jest arbuz, a jaka mała papaja, ale ceny podobne bardzo, właściwie te same można powiedzieć. Taki soczek bardzo go lubię z Big Klamotów za dwadzieścia pięć batów, czyli niecałe trzy złote, sto procent marchwi. To jest taki wyciskany, gęsty, nic tu nie ma żadnych dodatków, po prostu marchew wyciśnięta w wyciskarce. Bardzo lubię. Tutaj takie popularne nie są zbyt soki marchewkowe typu kubuś i tak dalej, więc ja sobie go piję, ale ja nie lubię z samej marchwi. Lubię go mieszać z czymś innym. Dzisiaj go wymieszam z sokiem pomarańczowym, sto procent. Bardzo mi pasuje też jabłko, na przykład jabłko marchew albo właśnie pomarańcza marchew. Pomarańcz, pomarańcza nie znają. Udało mi się znaleźć mango. Niestety w plastiku za trochę drogie, osiemdziesiąt siedem batów, czyli tam dziewięć pięćdziesiąt załóżmy. To jest to najlepsze moim zdaniem mango, czyli Nam Dok Mai. No i dwa mango w takiej cenie dziewięć złotych. Także nie wiem, czy to jest cena polska za, ma-, za dwa takie mango dziewięć złotych. Wydaje mi się, że chyba takie podobne ceny w Polsce, ale teraz nie pamiętam. Dosyć drogie jak na Tajlandię. Jak ja tu przyleciałem, to było tańsze mango. Ale no nie wiem, ciekawe, czy to jest tajskie. Nie jest napisane. Ciekawe, ale jest mięciutkie, bo czuję, także będzie pyszne. I to wszystko. Takie zakupy dosyć drobne. Pochowam sobie to do lodówki. Najpierw oczywiście te tutaj rzeczy lodówkowe. Yy, może to ciastko... Nie, bo ja będę je jeść, także nie chowam do lodówki, ale zobaczcie, rura z kremem.
Po prostu będzie. O jacie, jacie, życie jak w Madrycie. Dobrze chowam. Ja lubię na przykład to chować do lodówki, lubię zimne i tak samo arbuza. Gdzie jest arbuz? Arbuza też lubię chować do lodówki. Ja lubię, jak one są takie zimnione, te owoce. Chowam i idę po paczkę i chyba muszę wodę znowu napełnić. Także idę napełnić wodę i idę po paczkę. A ja w buciorach w ogóle łażę po mieszkaniu. A powiem wam, że ta brązoleta pomogła i faktycznie nie zaczepiali mnie sprzedawcy. Zaczepiali tam bardziej, jak już się rozglądałem typowo i tak widzieli, że tam błądzę, to wtedy podchodzili. Ja mówiłem właśnie, jaki rozmiar, to wszyscy patrzyli ze zdziwieniem na mnie. Faktycznie może ta rozmiarówka kończy się tutaj na czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, takie co widziałem. I tak byłem zdziwiony, że czterdzieści pięć, bo yy, myślałem, że czterdzieści trzy będzie największy.
Trzeba mi wielkiej wody.
Jestem w windzie i zaraz będę mieć atak paniki, ponieważ winda nie działa. W ogóle nie działa przycisk wezwa, nic nie działa. <laughs> Pierwsze weźcie. Dobra, wyłączam, muszę oddychać. Ja kucam teraz. Nie wiem, co mam robić. Nie no, będzie dobrze na pewno wszystko. Nie działa nic, nie mogę nic wcisnąć. Serce mi tak wali, masakra. Mam paczkę. Nogi mam jak z waty. Kawa to nie jest teraz dobry pomysł. Jestem cały mokry. Aż mi się w głowie kręci, ja chyba usiądę. Powiem wam, że takiego obrotu spraw to się nie spodziewałem. No ale już jest wszystko dobrze.
Jak to się zaczęło, to ja nie wiem. Jadę windą, nagle się zrobiło w ogóle ciem... Nic, nie było żadnego nawet światełka awaryjnego. Mam po prostu nogi <laughs> jak z waty. Nie wiem, czy wy w ogóle wiecie, czy ja o tym mówiłem, że ja ogólnie miałem, bo już nie mam, już... Nie wiem, czy teraz znowu nie będę mieć, bo ledwo stoję, może ja się usiądę. Może ja się napiję w ogóle czegoś. Chodzi o to, że ja kiedyś y, ugrzęzłem, że tak powiem, w kiblu. Masakra, powiem wam, miałem takie déjà vu, jakbym miał znowu siedem lat i w kiblu się zatrzasnął. Zrobiło się nagle ciemno. Nic, głucho, zero w ogóle żadnego światełka. Ja w ogóle na początku myślałem, że padnę. Musiałem <laughs> uklęknąć, w sensie kucnąć i się oprzeć o ścianę, bo mi się zrobiło tak słabo.
Masakra. Powiem wam, nie spodziewałem się czegoś takiego. Czy ja teraz w ogóle do tej windy tutaj wejdę? Nie wiem czemu, czym w ogóle to było spowodowane. Nie wiem, ile to trwało, bo y, dla mnie to trwało wieczność, ale nie wiem, czy to było pięć minut, czy godzinę. Nie mam pojęcia, nie powiem wam, bo teraz jest godzina szesnasta czterdzieści pięć, ale ja nie wiem, o której wszedłem, nie wiem nic, nie, nie wiem, nie wiem. I po prostu nagle się winda uruchomiła, słyszałem jakieś takie ala dzwonienie telefoniczne, czyli dopiero jak winda się, że tak powiem, prąd był, to chyba te połączenie alarmowe się wykonało, ale ja wciskałem nic, nie, żadnego dźwięku, nikt, nikt w ogóle się nie odzywał. Dobra, muszę się uspokoić. I nagle ta winda nagle, no to, to dla mnie trwało bardzo długo, ale chodzi mi, że nagle tak z, bez niczego się włączyły wszystkie światła i właśnie było słychać dźwięk słuchawki. No i wcisnąłem siódme piętro i winda ruszyła. Ja nie wiem, na którym ona się zatrzymała piętrze, czy to było pomiędzy piętrami, czy jak. No i waliłem w drzwi oczywiście, no bo się, to był taki mój pierwszy odruch, po czym pomyślałem sobie, że to nie jest dobry pomysł, bo jeszcze może coś zepsuje, w sensie będzie jeszcze gorzej, więc przestałem walić te drzwi i po prostu kucnąłem i zacząłem oddychać. To, co powinienem teraz zrobić. <laughs> Już jest po wszystkim, już jest dobrze, już jestem w mieszkaniu. Um, ale było po prostu strasznie. Było strasznie. Najgorsze jest to, że w ogóle ja nie słyszałem nic, żeby ktoś się ruszał. Ja myślałem, że ja tam będę siedzieć nie wiem ile godzin. Jak najgorsze scenariusze oczywiście się pojawiały. No i potem właśnie był ten dźwięk, także ja już nie wiem, co się działo, bo ja jak się winda dojechała na siódme piętro, to jak najszybciej z niej wyszedłem i po prostu wszedłem do mieszkania. Także nie wiem, czy ktoś przyszedł, czy, czy ktoś tam gadał, do... nie wiem, co się działo, nic nie wiem, nie wiem, czemu nie działała. Ręce mi się po prostu tak trzęsą. <laughs> Straszne, powiem wam, yy, straszne, nie polecam i też mam teraz świadomość chyba gorszą niż, yy, niż możliwa, że jeżeli winda się zepsuje, to niestety przynajmniej te tutaj, one nie mają chyba własnego zasilania. No tak mi się ręce <laughs> trzęsą. Nie mają, także mi się wydaje, że jak ona nie ma prądu, to ona po prostu stoi. To nie działa nawet ten telefon, ale nic nie działa tam, nawet nie ma światła awaryjnego w środku. Chore, chyba że to była jakaś nietypowa awaria, ale wątpię, no. Dziwne, nie wiem, czy to było spowodowane, czy ona się zepsuła, czy nie było prądu, nie wiem nic, nie wiem. No ale na szczęście wszystko jest okej. Yy, trzęsę się. <laughs> Także kawy nie piję, zjem sobie tylko ciastka. Wodę napełniłem, mam paczkę, otworzę paczkę yy, i chyba już będę kończyć, bo nie wiem, yy, nie wiem, co mam <laughs> mówić. Bardzo w ogóle cieszyłem się na tą paczkę, ale teraz nie mogę z siebie wykrzesać tych emocji. Ym, Ta paczka w ogóle, myślałem, że ona będzie duża, bo ja zamówiłem... Sekundę, bo ja ten, ja muszę się, wiecie co, uspokoić, bo jakoś tak nie wiem. Dobra, jestem. Minęło pół godziny, także pół godziny dla słoniny. No jest okej, no nie wiem, kiedy wejdę do windy. Przynajmniej to podziała, że tak powiem, na moje zdrowie, na korzyść, może trochę schudnę jeszcze. Także same plusy. O, jakieś, że mam ocenić na pięć. Ręce mi się jeszcze troszkę trzęsą, no ale trudno, już nic nie zrobię. Co chciałem powiedzieć, że już nie wracam do tamtego tematu. Odnośnie paczki, nie wiem, czy kojarzycie, bo ja bardzo kojarzę. Jeszcze kilka lat temu myślę, że oglądam. Nie wiem, czy ona nadal nagrywa w ogóle. W sensie nagrywa na pewno, ale nie wiem, czy tą serię. Mowa tutaj o Adze Grzelak. Lata temu ją oglądałem. W sensie skończyłem tak kilka lat temu, bo tam była jakaś drama, afera, nie pamiętam. Natomiast trochę jakoś tak mi się zaczęło wszystko kłócić, jeśli chodzi o jej postać. I może słusznie, może niesłusznie, nie ma znaczenia. Znaczenie jest takie, że już nie oglądam i nie oglądam od kilku lat, więc nawet nie wiem, czy ona nadal to nagrywa. Ale do, do brzegu, do brzegu, taka seria... Tu, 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 tu. Chyba tak to było. Ja pana zjadam. No i ja zawsze chciałem zrobić ten zestaw, który ona tam pokazywała, bo to było takie fajne, ale to teraz dopiero chyba widzę, że to takie małe, jakieś chińskie gazety, ale fajnie, eko sreko, zobaczcie, chińskie gazety. Albo japońskie, teraz nie wiem. Czy ja poznam znaczki? Na pewno nie są to tajskie, bo to już widzę na pierwszy rzut oka. W ogóle kiedyś to mi się te wszystkie azjatyckie alfabety, myślałem, że to jeden i ten sam. Teraz już wiem, jak wygląda tajski, także to na pewno nie jest tajski. A może to być koreański, wiecie, wiecie co? Tak mi się jakoś kojarzy, że to może być koreański język, ale może wam pokażę, może wy mi powiecie, może wy się znacie. Taki alfabet, taka gazeta. Z tego, co ja widzę, to pionowo są napisy, nie, nie poziomo, chociaż kurczę, nie wiem, zobaczcie, tak to wygląda. Może ktoś mi doradzi, czy to, jaki to jest alfabet, bo jestem ciekawy. Mi się wydaje, że to może być chiński albo koreański, ale bardziej chyba chiński, bo takie skomplikowane są te znaczki. O, są nawet takie te, jak to się nazywa? Kojarzę tą, tą grę. Taka jest, <laughs> to w ogóle miała być paczka, a ja pokazuję wam gazetkę. Jakaś taka gra jest tutaj. No i są moje zestawy. Ale to jest jeden zestaw. Ja zamówiłem, to, to one są takie małe? Trochę oczywiście plastiku, nie mogło zabraknąć. Kolejna gazetka, tym razem kolorowa. Ciekawe. Nie sprawdzam w Google Translate, liczę na was, że mi powiecie, czy to jest gazeta koreańska, chińska czy japońska, bo obstawiam między tymi trzema, ale najbardziej myślę, że to chińska. Nie wiem czemu, jakoś te znaczki wydają się dosyć skomplikowane. Będę testować, będę próbować robić. Ja pana zjadam. Oczywiście tego tak nie nazwę, bo to jest seria Agnieszki Grzelak, ale po prostu jakieś takie zestawy Mir testuje.
Mirabout Test. <laughs> Bo było Mirabout Food, a tutaj będzie test. A jeszcze mogę zdradzić, nie ma tej paczki, bo dzisiaj nie przyjdzie, bo kurier jeszcze nie, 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 nie jest w dostarczeniu, także ona przyjdzie pewnie jutro. To mogę Wam zdradzić, że zamówiłem sobie też chipsy. Firma mister Potato, to jest chyba albo singapurska, albo malezyjska, albo może jeszcze jakaś inna, może mieszam. Ale wiem, że jakaś azjatycka firma produkuje, chyba singapurska, nie wiem, jak już będę mieć i będę testować, to Wam powiem. A tutaj mam właśnie też, bardziej myślę, że to będzie do testowania, w sensie do robienia niż do jedzenia, bo z tego co pamiętam u Agi Grzelakowej, to one były dosyć takie małe, te produkty, które tam wychodziły. Ale ja nie wiedziałem, że te pojemniki są takie małe, że, że to takie małe. No dobra, no <laughs> ja mam dosyć duże ręce, także będzie zabawa, będzie się działo. Możecie w komentarzu dać znać, jaki byście chcieli zestaw jako pierwszy, bo na pewno ja zamierzam robić, bo ja będę mieć z tego frajdę, już się nie mogę doczekać. To było zawsze moje, no mo- może marzenie, chociaż mogę nazwać marzenie, czemu nie? Zawsze chciałem coś takiego zrobić, a jakoś nigdy nie wiedziałem, gdzie to kupić, albo to było bardzo drogie. Tutaj mogę Wam zdradzić, że jedno takie pudełko kosztowało chyba dwanaście złotych. Bardzo tanio, no ale też to są malutkie zestawy. Ja nie wiem, czy to są te same, co miała Aga Grzelak. Pięć pojemników takich samych, identycznych, tylko oczywiście różne zestawy, ale firma jest ta sama i firma to jest Kracie. Firma Kracie. To chyba są japońskie. No tak, bo ja pana zjadam. No to ja... A zobaczę teraz, o, porównam sobie te znaczki. W sensie ten alfabet, czy to, bo to jest japoński. Kurczę, może ta gazeta jest jednak japońska? No ale to z Japonii do mnie nie szło, niemożliwe, bo to szybko doszło. Nie wiem teraz, <laughs> już mam laga mózgu, czy to są te same, ten sam alfabet, czy nie? Nie wiem. I to jest seria Popin' Cookin'. Popin' Cookin' Kracie. Teraz jakie mam zestawy, to Wam pokażę. Zestaw lody, lody ciepłe, chyba, nie wiem, czy to się będzie mrozić, czy nie mrozić, ale będą lody, lody ciepłe, pierwszy zestaw. Drugi zestaw McDonald's, właściwie no taki a la McDonald's, czyli frytki, cheeseburger, niby jakaś, no jestem bardzo ciekawy, <laughs> naprawdę, powiem Wam, że jestem podekscytowany. Nie wiem w ogóle, czy to będzie słodkie, czy słone. Ja nie pamiętam, jak ona, czy to, wiecie co, ja pamiętam tą serię, tylko ja nie pamiętam, czy, czy na przykład to było słodkie u niej? To się okaże. Także pierwszy zestaw lody, drugi zestaw taki a la McDonald's, hamburger. Trzeci zestaw, co Wam pokażę, to mam pizza. Pizza. Dwie chyba pizze będą. Dwie pizze. To wygląda już bardziej na... Chociaż nie wiem, ta szynka wygląda jak szynka. Ja nie wiem, na co ja patrzę. To będzie słodkie czy słone, nie wiem. Pizza tak czy inaczej. Trzeci zestaw. Czwarty zestaw jakiś taki festiwalowy. Jakieś banany w czekoladzie, kukurydza, lizaki. Czy to są lody? Nie wiem, ale to jest czwarty zestaw, taki o. Nie mogę się doczekać, naprawdę. Jestem tak podekscytowany i... A halo, coś kamera skacze. Piąty zestaw, ostatni to jest chyba sushi. Tak, no tak wygląda jak sushi, także, ale nie takie zwijane, tylko bardziej, nie wiem, czy to się surimi nazywa?
Chyba tak, że, że taka ryba na wierzchu. Ona zawsze mówiła, że to dobre. W ogóle chyba pamiętam, że ta firma Kracie, ale właśnie nie wiem, czy ja mylę. Ona chyba Krasi czytała, ja nie wiem, ja czytam Kracie, jest napisane Kracie, czytam Kracie. Firma <laughs> Kracie podobno y, dobre były te zestawy, ale właśnie nie wiem, czy to te same. Data ważności jeszcze w ogóle, ona chyba przeterminowane Aga Grzelak w ogóle miała te rzeczy zawsze. Ja mam, widzę, wszystko w terminie, bo do dwudziestego szóstego roku, do września aż, czyli jeszcze cały rok. Będą odcinki, będzie na pewno pięć odcinków, bo mam pięć zestawów. Może, nie wiem, no na live'ie nie, bo to trzeba się bardzo skupiać. No jestem ciekawy w ogóle, jak z moimi wielkimi łapami ten zestaw, zobaczcie, to jest moja ręka, a tu paluchy wystają, czy to widać w ogóle? Także, o może tak bardziej. Ręka bardzo wielka, więc ja nie wiem, to chyba takie, chcę otworzyć, ale nie otwieram, zostawiam. Także pięć zestawów będzie, będzie robiony, będzie się działo. W ogóle nie wiem, jakie składy. To będzie wszystko na odcinkach, wiecie, to Aga chyba się nie skupiała na, na składach. Ona zawsze mówiła, że to niby jakieś naturalne te, ale ja nie pamiętam. Końcówka taka, taka jaka była. <laughs> Dobrze, że to jest siódme piętro, to sobie będę po prostu wchodzić i schodzić trudno schodami. Na zdrowie mi to wyjdzie. Było po prostu ciemno jak w dupie, nic nie było widać, nic nie działało, nic się nie świeciło, także koszmar. Nie wiem, ile to trwało. Na szczęście się skończyło, ale w sumie chcę zakończyć pozytywnie. Kończę pozytywnie, mam zestawy do testowania. A winda była, minęła, mam nadzieję, że już to się nie przydarzy. Wam też oczywiście tego nie życzę, tylko ostrzegam, że jeżeli to się przytrafi, najlepiej moim zdaniem y, usiąść albo się położyć, no cokolwiek, żeby, bo jak stałem, to mi się w głowie kręciło ze stresu i, i ze strachu. Mogę Wam tylko polecić w takiej sytuacji, żeby się usiąść albo się położyć, no i pomoc przyjdzie, prędzej czy później ktoś zobaczy, że winda nie działa, tak? Więc... I oddychać spokojnie, chociaż ciężko się oddychało, bo ja w ogóle miałem wrażenie, że już tlenu mi braknie oczywiście. Um, koszmar, koszmar. Dobrze. Kończę. Dziękuję Wam bardzo za obecność. Taki to był właśnie vlogasek. Dajcie znać w ogóle, czy ta gazeta japońska, koreańska czy chińska, bo jestem ciekawy. Dzięki Wam bardzo za obecność. Trzymajcie się, na razie. Pa!